Hejeczka ludzie, z tej strony Grzelu, witam ponownie w Brütal Legend. O, co teraz, co teraz, co teraz? Przypomniało mi się, że na końcu chyba przedostatniego odcinka yy, poszliśmy do pewnego headbangera, który czekał, aż przyjdziemy do niego, kiedy już będziemy mieć broń do Deuce'a. Jako że ją mamy, zobaczymy, co on tam od nas chce.
Hey, nice lift. Can I get an oil change and a lube job?
Oh, man! Eddie Riggs! Oh, can I just say what an honor it is to finally meet you, Mister Riggs? Whoa, okay. I cannot believe you came all this way to test out my hydraulic death rack!
Um, death rack?
Yeah! That, that, that's why you're here, right? So we can hoist you and your world-famous deuce into the sky? Yeah. Then when the attacking hordes show up, you rain down on them with your car-mounted arsenal of death!
Okej.
Okay, I'll give this thing a shot.
Right on! I cannot wait to find out if this thing is structurally sound.
How long do I have to wait up here?
No, I chose this location because it gets attacked all the time. Heads up, Mister Riggs! Here they come!
Okay. Koleś nas zamontował na jakiejś takiej, jakimś takim czymś.
Riggs, sir! Enemy approaching on the other side!
Okej, teraz będziemy czekać na jednostki nieprzyjaciela, żeby móc w nich napierdalać. Mamy jeszcze do pomocy parę jednostek, których, którymi możemy zarządzać.
Ass kickers unite!
Tak troszku. Wybronimy nasze laski. O, i rozwalimy im basistę. Zajebiście. No, też takich misji pobocznych będzie
Wow, it looks just like little dead ants from up here.
sporo w sumie.
Other way, sir!
Gdzie? O, tu, dobra. Chodźcie tu!
Everything in that general direction must die!
No pamiętam, że trzeba...
They're sneaking up behind.
Najważniejsze to, żeby nie dopuścić ich do siebie, bo już niżej nie mogę zejść. No to muszę teraz liczyć na headbangerów, niestety.
Kill them all! And where is everybody?
Okej, tam już widzę, leci następny ziomuś. To go szybko tutaj rozpizgam. Zostaw basistę, cholero jasna.
From above!
Dobra.
Bye.
Don't get flanked, Mister Riggs!
To mi mów, skąd idą. Dobra, tu idą.
Go get them!
Chodźcie tutaj, najlepiej z tej strony.
Eviscerate!
Napierdalamy! Kurwa, jak po niemieckie bunkry.
Look around! Can't you see them?
Gdzie oni poszli?
Eddie, they're attacking!
No tutaj, ludzie, chodźcie tutaj.
My lift!
Gdzie jest ten basista?
Właśnie, nie chcemy za bardzo dopuścić, żeby mi rozwalili tą... ten dźwig, czy co, jak to się tam nazywa. Bo automatycznie wtedy umrę. Taka logika, prawda? Dobra, basista idzie w pizdu. To jeszcze tam, spoko. Lecieć tam. Albo nie, zostać.
Fortify this location.
Ja ich stąd tutaj ponapierdalam. No widzę, że się mnie słuchają zajebiście. Dobra, możliwe, że to już jest ostatnia grupka. Te misje nie powinny być za bardzo długie. Więc już, okej, niech napierdalają.
Take the That'll teach you to come near my jack.
Będziemy mieć to wszystko z głowy. Wracać tutaj.
You guys are my personal arm.
Okej. Bardzo przyjemna misja, szybciutka.
Another victory for the hydraulic death rack.
Subcio, okej. No ale samochód to mi oczywiście zabrali, nie? Ała, ała, ała. Nic się nie stało, zespawnuj mi, tak? Dobra, działa. No to co, lecimy chyba na misję główną. Zaczynamy naszą trasę.
Wrong patrol.
Okej. Chociaż w sumie przydałoby się znaleźć jeszcze jedną taką legendę, bo w sumie dawno już jej nie było. Uuu. Muszę sobie szybko przypomnieć, gdzie one były. Eee, processing, processing, processing. Eee, chuj, sprawdzę na mapie. Może tu mi coś powie. Mm, hmm, hmm, hmm. Tak, myślę... Myślę, że gdzieś tutaj powinno być tak. A to pójdziemy sobie na wycieczkę. Uuu. Dzisiaj wstałem od rana i zacząłem nagrywanie. Mam na szczęście wolne w piątki. O, tak, może jesteście ciekawi. Dzisiaj mam urodziny. Hej. E,
Just marching around kicking ass.
dobra. <clears throat> Po drodze tam mamy jeszcze tych jeżyków. Kurde, właśnie w sumie... O, ale jestem normalnie zakręcony. Okej, szukajmy tej legendy. I co dalej zrobimy, zaraz wam powiem.
Marching around kicking ass.
Dość najebało nam tutaj tych jednostek Lion White'a. R, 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 R. Dobra, zgubiłem się, poczekajcie chwilę. O, okej, znalazłem.
We're just keeping this land safe.
Uuu, a trochę się najeździłem, muszę przyznać. Dlatego to pewnie utnę. Byście się zanudzili na śmierć na pewno. Okej, słuchamy.
From the oceans of blood came new life, the worst of which was the tainted coil. With the twisted forms of the first ones, but the angry power of Ormagöden, they were hated, feared, and almost exterminated. Instead, they were saved by a majestic race of titans who inherited the strength and size of the fire beast and the purity and beauty of Etulia. They took pity on the small creatures and adopted them as pets. They hid their deformities with severe restrictive garments, and the coil endured the pain because, more than anything else, they wanted to look exactly like their beloved, merciful masters.
Okej. Więc chodzi o to, że kiedy Ormagöden umarł, to z mórz jego krwi wyłoniło się nowe życie. Jedziemy w tamtą stronę. E, jednym, jedną z ras, które się z, tym, z tego morza wyłoniły, to było Tainted Coil, czyli nasi, nasze demony kochane. A oprócz nich były też, byli też tytani, którzy odziedziczyli siłę Ormagodena i piękno Etuli, tej laski, co śpiewała do korzeni. High as fuck singing to root and shit.
We're just marching around kicking ass.
No i tytani zaadoptowali demony jako kurwa maskotki, zwierzątka, pomoc domową.
On patrol.
No i generalnie trochę zazdrościli tytanom nasze, te demony.
Hey, there's that crazy vine with the devil thorns again.
Zazdrościły piękna ich i chcieli wyglądać tak jak ich mistrzowie. Bardzo ciekawe też rzeczy. Chyba, skoro mamy niedługo zdupcać z tego całego terenu, to chyba co odcinek będziemy teraz oglądać jedną legendę, żeby już się później nie wracać, bo myślę, że jest warta obejrzenia. Gdzie jest ten koleś? A tam jest ten inżynier nasz, który nie wie, co to jest inżynier. Dobra, let's hit the road, Jack.
Ready to go? Just a few more hours. You got twenty seconds. It's time to go. I only need ten. Let's go!
Kurwa, człowiek skurwiel. Ile jeszcze? Parę godzin. Masz dwadzieścia sekund. Potrzebuję tylko dziesięciu.
No sleep till Battersmith.
Buttersmith, no. Tak myślałem.
No matter what happens, keep driving, Mangus.
No prob. You never taught me how to stop this thing anyway.
I'll take care of anyone or anything who tries to stop us.
Spoko, kierowcę też mamy kompetentnego. Oho.
Isn't Battersmith the other direction?
Tak więc naszym zadaniem tutaj będzie obrona naszego busa.
Hey, we're not taking that brand new tour bus four-wheeling over that field, okay? Just turn right up ahead and we'll cruise down the main road. It's nice and easy.
No. O, jak widać, już nam tu napierdalają demony.
Don't panic.
Napierdalać!
Just keep moving. I'll take care of these guys.
Tak, pamiętam, że to była przejebana misja, strasznie łatwo było tutaj dać rozwalić tego busa.
I see more tick choppers up here, Eddie.
Mam nadzieję, że na komputerze to będzie jakoś łatwiej szło.
They're up here, man.
A!
Yeah.
Kurwa, chyba się przeliczyłem jednak. Nawala-, nawalają te demony jakimiś bombami samoprzylepnymi. To jaką mają technologię? No chyba przez przypadek zrobiłem stunt jumpa. To jest skill, kurwa. Misja poboczna przy misji głównej. Co, już wybiłem wszystkie demony? Nie idzie, nawet dobrze.
Crap, more biker monkey devil.
Gdzie? Małpy, diabły, skurwysyny.
New batch.
Dobra, dobra, już, zostaw, zostaw, zostaw. Jak dobrze pamiętam, to do nas też mogą przyczepiać te bomby i chyba już nawet lepiej do nas niż do nich. No tutaj jak w połowie drogi albo nawet pod koniec nam wybuchnie ten bus, to trzeba będzie wszystko powtarzać i chuj. Tego byśmy nie chcieli jednak.
I see something in our rearview mirror.
O, chowa się demon chyba przed tymi. W sumie nawet chyba jest taka możliwość, że mogą zostać rozjechani przez naszych. Lepiej na to nie liczyć i rozwalać ich tutaj w miarę możliwości.
Oh, now their friends have arrived.
Kolejni koledzy, gdzie są? Ja się nimi za- zaopiekuję. Gościu, dom, cukier do szafy. Wypierdalaj!
Got 'em!
Ci jakie mają zasięg? Gdzie oni są? Już nam się trochę dymi. Kurwa, tu są. O! Bus nam już się dymi, a jeszcze mamy sporo do przejechania.
More tick choppers up here, Eddie.
Do tej bramy z twarzą, do tego kowadła z oczami.
Yeah! Man, where are they coming? Out of the way!
Ahaha! Dużo ich, dużo ich, dużo ich, dużo ich. Nie jest dobrze. Powiem wam, że nie jest dobrze.
This isn't looking too good.
Dobra, za nami już nikogo nie ma. Jest jeden skurwysyn. Dobra, przylep do mnie bombę i tak mam to w dupie, nic mi to nie zrobi. Nadgonimy trochę Manbusa.
Trouble up ahead.
Okej. Już nas jeszcze trochę ostrzega. Przynajmniej widzi jakieś niebezpieczeństwo. Dobra, tu lecą. Kurwa. Więcej ich matka nie miała.
Yeah!
Uuaa! Kurwiks.
No, chciałeś, to chodź tu teraz. Już tak napierdolę, że cię matka nie pozna. A okej.
Hey, Rick, we're getting killed over here.
Aha, nie, nie, nie. Już jesteśmy w sumie na miejscu. Nie chcemy, żeby nam teraz tutaj... A, napierdalają w nich jak na burą sukę. Nie wybuchnij teraz, błagam.
Boss, I think we're here.
Okej, nie wybuchnij. Spoko, dobra. Już nam się dymił ten bus w chuj. Trochę speniałem, ale poradziliśmy sobie w sumie lajtowo. No. Powiedz swojemu szefowi, że po niego idę. Total badass.
That's the main barracks of Lionwhyte's guard.
And beyond it, the cleave of the Impaler.
Lionwhyte's tower is just on the other side of them. What are we waiting for?
Mangus, unload the bus. When I get back, battle time.
Yeah! Yeah! No. To następnej misji głównej nie będziemy rozpoczynać. Tak mi się wydaje, ponieważ to już będzie taka pełnoprawna, można powiedzieć, bitwa między dwoma frakcjami.
Is there something in my You ready to tear down that wall? Stupid wall.
No, można sobie pogadać z naszymi przyjebami.
You ready to tear down that wall? Let's do it!
<laughs> Co ten zrobił? <laughs>
Victorious today.
No, zrób to, błagam. Kurwa. Jak ja ich lubię.
You ready to tear down that wall? Well, we could just try the door first.
No, w sumie to jest też jakiś sposób.
What's the situation, Eddie?
E, dobra, mamy jeszcze chwilkę, w sumie sporo czasu. Ta misja nie była jakaś specjalnie długa. Dobra, szukamy misji pobocznych. Pamiętam, że była taka dosyć zabawna, ale jeszcze chyba nie odblokowana. Nie odblokowana. Dobra. Your... A, tak. Właśnie. Odblokuję sobie już misję poboczną y, polegającą na polowaniu na te wszystkie różne stworki. Znowu się wpierdolę w przepaść? Nie, na szczęście nie. E, tak, koleś nam zleci polowanie na poszczególny gatunek. Kurwa mać. E, no i tam jak będziemy się przy-, przejeżdżać przez te wszystkie krainy, e, będziemy się natykać na te zwierzęta, to można sobie postrzelać, można je przejechać albo różne takie. No i zawsze jakiś exp przyjdzie, znaczy kasa w sumie. Przepraszam, ja tu jadę. Hello.
No, a na końcu chyba jeszcze nawet jakiś profit będziemy mieć z tego, jak już wszystkie te gatunki powybijamy.
Bring the fresh breeze up the Killmaster's joint.
Też, też trochę czasu zajmuje. Zobaczymy, jak tam będzie nam się chciało robić tę misję. Jak na razie sobie weźmiemy, bo na początku będą te jeżyki, to tam można je rozjeżdżać śmiało. Gdzie był ten koleś? Gdzieś tutaj. Pamiętam, że pod tym, pod tym, tym West Coast Choppers, tak, tutaj. Koleś se siedzi przy ognisku niepodpalonym.
Wow, you killed that tiny porcupine all by yourself?
Dude, that is a steel-quilled ground urchin. Those things will fuck you up.
Haha.
They have quills of steel.
Oh, whatever. I've killed a hundred of those things just driving around.
You'll never beat my record.
What's that?
Twenty.
No problem.
Starting now.
No problem.
Dawaj.
I can beat that easy.
I'd get moving if I were you.
Koleś jest chamski w chuj. Chyba cały czas będzie. Może na końcu się trochę zmieni jego nastawienie, ale sądzi, że nie pobijemy jego rekordu w napierdalaniu jeżyków, kurwa.
Whatever.
O, chyba może mieć rację, jak mam problemy z tym. Wybuchają skurwysyny. E, tak, może kojarzycie kolesia, no, może nawet z głosu. To jest też autentyczna postać. To jest aktor komediowy, chyba się nazywał Brian Posehn, tak mi się kojarzy. E, I oczywiście, co za tym idzie, e, nie mam samochodu. Oczywiście jedna rozmowa i mi podpierdolili samochód. Jak w Polsce, prawda? Ej, okej, możemy się teraz... Możemy przejechać na przykład tego. O, widzicie, już tam wskakują te liczby. Myślę, że tam dwa razy objedziemy świat i już będzie po misji. Także tego. Szukamy następnych misji. O, może na przykład wiem, wiem, wiem. Chętnie bym rozegrał wyścig. W sumie. Gdzieś tu powinien już jakiś chyba być. A... Nie, to jest ten koleś. Tak. Tu mamy misję polegającą na ściganiu się. Przyszedł jakiś kolo, który też, jak się okazuje, <clears throat> ma auto. Można by przypuszczać, że my jesteśmy jedyni tutaj z autem. Nie, on też ma auto. Też jest strasznie, strasznie pyszny. Pycha go przepełnia. No to trochę mu najebiemy do dupy.
Strasznie brzydki koleś jeszcze do tego.
Nice ride.
Oh, can it? I know who you are. You're the guy who thinks he invented cars.
Nah, I just showed people how to put parts together. It's easy.
Oh, yeah, I know. Me and my crew, we done it for years, yeah. Except we make 'em fast.
Uh, <clears throat> mine's pretty fast.
Yeah? Where, you think you can beat the squealer here?
Beat the Squealer to brzmi jak y, jakaś przenośnia na walenie konia, ale dobra.
Squealer, huh? It's a pretty good name for an old pig. Hey, hey! Let's settle this on the road.
My pleasure.
O, koleś jest przekonany, że jest dużo szybszy od naszego Deuce'a. To zaraz mu pokażemy, że chyba w dupie.
Nice knowing you.
Po pierwsze, my mamy nitro. O kurwa, rzeczywiście <laughs> szybki jest. Nie, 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 można mu pozwolić, kurwa, można go nakurwić. Tutaj jest strzelaniem? Nie, chyba nie. Chyba tak łatwo nie będzie.
Do not touch my damn toy!
Ale dobra, mamy nitro. Będziemy sobie odpalać, kurwa, te zakręty mogą być naprawdę przejebane. Yy, tak, chodzi o to, żeby podążać za tym światłem. Yy, tak, właśnie, tutaj to światło może być strasznie zdradzieckie, bo na przykład zatrzymuje nam się na rozwidleniu i nie wiadomo, w którą stronę pojedzie, jak już do niego dojedziemy, nie? E, ale dobra. Bardzo chętnie bym się dowiedział, jak zrobić, żeby tak szybko popatrzeć do tyłu i zobaczyć, na jakim etapie jest ten kolo. To będę musiał w kontrolcach zobaczyć, na razie chyba nie będę... O, już chyba widać metę. Ale tak, okrężną drogą. Dobra, jolo!
Yeah!
E, jest z tyłu, spoko. Dajemy radę. Musiałoby się coś strasznego przytrafić, żebyśmy tego teraz nie zrobili.
Watch out for this dust I'm kicking up. It gets in your teeth.
E, spoko. Nitro i w pięknym stylu nakurwiamy na metę. Juhu! Brutalne zwycięstwo. Brutalne.
I want a rematch.
Aha, załóż się, na pewno go jeszcze parę razy będziemy mogli tutaj pyknąć. Co teraz? Tam widziałem, że jest ten smoczek do odpalenia. Tak więc go odpalę.
And you
A. No i co? Dobra, na deser jeszcze sobie walniemy misję poboczną. Czyli prosty, solidny nakurw. O właśnie. Zasadzka zorganizowana przez headbangerów. O kurwa. Taka przemyślana dosyć, prawda, jak zwykle. Yy, gdzie to miało być? Ja to zaznaczyłem? Zaznaczyłem. Dobra, wypierdalaj, koleś. Smoczek! Tak, upgrade nam się przydadzą, szczególnie w późniejszej, późniejszej fazie, fazie gry. Nie umiem mówić, jak zwykle. Rozjeżdżamy po drodze nasze jeżyki. Eee, coś się chyba zbugowało z naszym G P S-em. Tak, podobno to przejechaliśmy tą lokację. To znaczy, że headbangery są pod nami. Geronimo! Tak, widać ich już. Jak zwykle skampili się pod mostem. A nitro! Dobra, niepotrzebne już nam auto, niech sobie jedzie. Zagadamy do nich.
Hey, who we ambushing?
Bad guys. Wanna help?
Złych kolesi nakurwiamy, jasne.
If you guys don't mind, I'd like to sit in on this ambush. Just for old time's sake. Kick some ass!
Że tak powiem, kaszka z mleczkiem. E, myślę, że zaczniemy tutaj od szybkiego face meltera. Żeby nam teraz tutaj nie spierdolili. Przy okazji. Nie, dobra. Czterech headbangerów mamy z głowy.
You want me to turn it up?
E, dobra. Basist, basiści są nasi. Nie, ten jest nie nasz. Wypierdalaj, suko. O. Bas jest dla prawdziwych badassów, taki jak Lemmy. No bo sobie na przykład jeszcze pójdziemy z, do Lemiego, zestanujemy kolesi. Okej. Są zestanowani, można ich nakurwiać solidnie. Dobra. Chyba po wszystkim, czy ktoś jeszcze? Po wszystkim. Łatwa, szybka, przyjemna misja.
Yeah! That's the stuff. I didn't think we were gonna make it that time.
Taki jest staw. Dobra. Nie będziemy przedłużać. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, lajkujcie śmiało, nie krępujcie się, nie krępujcie. I widzimy się w następnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się, cześć!